Czy, ja bym, znaczy, wiecie co? Taka, znaczy, nie, to nie jest sugestia, bardziej tak, wiecie, to tak czasami, wiecie, jak coś się walnie, to można takie coś wstawić, nie? No i wtedy, wtedy jakby taki pół, pół efekt humorystyczny, zachęcający, nie? Witamy po dłuższej przerwie. Ostatnie odcinki ukazywały się nieregularnie. Należy się Wam w związku z tym kilka słów wyjaśnienia. Jak na każdych studiach mieliśmy sesję egzaminacyjną i trzeba było trochę bardziej przysiąść do nauki. No, potem należało nam się trochę odpoczynku, więc pojechaliśmy na krótkie ferie. Jednak już jesteśmy z powrotem i wznawiamy nasze filmowe produkcje. W naszych oczach święty, w oczach władz szkodliwy. Z chrztu Alfons, a na święceniach kapłańskich już Jerzy. O kim mowa? Zapraszam do oglądania. Witam w kolejnym odcinku serii Święci od podszewki. Dziś chcę przedstawić błogosławionego księdza Jerzego Popiełuszkę. Wciąż żyje wiele osób, które znały go osobiście. Jego zapiski, rozmowy z licznymi świadkami jego życia pokazują, jak z jednej strony niezwykłym, a z drugiej zupełnie normalnym był człowiekiem. Ksiądz Jerzy urodził się czternastego września tysiąc dziewięćset czterdziestego siódmego roku w Okopach. Na chrzcie dostał imię Alfons. Otrzymał je prawdopodobnie po wuju Alfonsie Gniedziejko, żołnierzu Armii Krajowej. Poza tym matka Jerzego była zafascynowana postacią świętego Alfonsa Marii Liguoriego, co również miało wpływ na wybór takiego imienia. Natomiast wujem matki księdza Jerzego, Marianny Popiełuszko, z domu Gniedziejko był Rafał Kalinowski. Ten karmelita bosy zmarł w tysiąc dziewięćset siódmym roku jako zesłaniec syberyjski. Został kanonizowany przez Jana Pawła drugiego. Ktoś by pomyślał, że posiadanie świętego w rodzinie zobowiązuje już tutaj do bycia wyjątkowym. Okazuje się, że nie. Późniejszy ksiądz Jerzy jako młody chłopak nie wyróżniał się dosłownie niczym. Nie był jakoś specjalnie utalentowany. Z drugiej strony przejął pobożność od rodziców, którzy byli prości i życzliwi dla ludzi. To był jego skarb i dar, który zaowocował w tym, że stał się człowiekiem bardzo autentycznym. A co do autentyczności, koledzy wspominali, że potrafił zaspać na mszę czy zapomnieć o czymś ważnym. Mogłoby się wydawać, że z takim zachowaniem nie ma co myśleć o zostaniu księdzem, a przynajmniej dobrym księdzem. Jednak zgłosił się do seminarium duchownego w Warszawie. W podaniu napisał: Prośbę swą motywuję tym, że chcę zostać księdzem, ponieważ mam zamiłowanie do tego zawodu.
W tym miejscu prostota wręcz bije, jednak świadkowie mówią, że wtedy przeszedł rewolucję. Duchową, ale też intelektualną. To właśnie przed święceniami w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym pierwszym roku zmienił źle kojarzące się imię Alfons na Jerzy Aleksander. Wujek księdza Jerzego zginął z rąk N K W D w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku i problemy rodziny Popiełuszków z komunistycznym reżimem przeniosły się również na księdza Jerzego. Mimo wielu aresztowań i przesłuchań nie stracił jednak pogody ducha i radości spełnionej posługi. Jednym z oskarżonych był Andrzej Binduga, który wspomina, że ksiądz Jerzy uczestniczył w jego rozprawach sądowych. Siedział zawsze w pierwszej ławce, tuż obok jego żony. Nie tylko uspokajał w tak trudnych momentach, ale także pomagał materialnie. Któregoś dnia, kiedy oskarżony był prowadzony korytarzem sądu, ksiądz Popiełuszko wrzucił mu do kaptura cztery paczki austriackich papierosów, innym zaś razem kanapki z wędliną z dzika. Sytuacje te wskazują, że kochał ludzi i zawsze stał po stronie dobra, za co sam również ucierpiał. Pewnego dnia ksiądz Jerzy dostał małego, czarnego kundelka jako prezent imieninowy od studentów. Długo miał problem, jak go nazwać. Zdecydował, że pies będzie nazywał się Tajny, od angielskiego słowa tiny, czyli malutki, niewielki. Koniec końców przyjęło się jednak Tajniak. Kiedy studenci wychodzili z nim na spacer, przy kościele kręciło się wielu funkcjonariuszy S B. Tymczasem oni na całe gardło krzyczeli: Tajniak, do nogi! Wikariusze z parafii świętego Stanisława Kostki do dziś wspominają, że dziewiętnastego października tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego czwartego roku, gdy Popiełuszko został porwany, nikt z nich nie spał, bo Tajniak bardzo niespokojnie się zachowywał. W sierpniu tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku hutnicy zwrócili się do prymasa Wyszyńskiego z prośbą o mszę świętą w Hucie Warszawa. Niestety okoliczni księża odmówili ze względu na liczne nabożeństwa. Zadanie znalezienia kapłana otrzymał ksiądz Bronisław Piasecki, ówczesny kapelan kardynała Wyszyńskiego. Pewnego dnia pojechał on do kościoła świętego Stanisława Kostki, żeby odwiedzić swojego przyjaciela, proboszcza księdza Teofila Boguckiego. W tym samym momencie z kościoła wychodził młody duszpasterz. Jak mówiono później, napatoczył się. Popiełuszko był rezydentem parafii ze względu na swój nie najlepszy stan zdrowia. Ksiądz Piasecki zaproponował mu podjęcie tego obowiązku. Zgodził się. Od tego wydarzenia zaczęła się jego kariera. Później został kapelanem Solidarności. To, że pochodził z małej miejscowości, bardzo mu pomagało. Sam poznał proste życie w gospodarstwie i ciężką pracę. Umiał genialnie przez to kontaktować się z robotnikami.
Potrafił też znaleźć wspólny język z ludźmi dzięki swym pasjom. Był między innymi wielkim fanem motoryzacji. Lubił dobre samochody i rowery. Podobno w latach siedemdziesiątych jeździł nawet Chevroletem. Jego znajomi wspominają, że jeździł bardzo szybko. W dodatku woził ze sobą worek monet po dziesięć i dwadzieścia groszy, na wypadek gdyby dostał mandat. Miał też swoje słabości. Mimo słabego stanu zdrowia palił papierosy. Często dostawał ekskluzywne, niedostępne w Polsce marki, którymi dzielił się z innymi. Zaczął palić, z tego co wiadomo, już w wojsku. Ta jego słabość była widoczna w różnych sytuacjach. Kiedy wiadomo już było, że kapelan Solidarności jest w niebezpieczeństwie, robotnicy zorganizowali mu prywatną obstawę. Któregoś dnia Popiełuszko przyszedł do pilnujących go górników. Dał im paczkę Marlboro, ale już po kilku minutach wrócił po nią. Jak powiedział ze śmiechem, muszę pisać homilię. Uśmiechem i wspaniałą postawą potrafił do siebie przekonać wiele osób. Przez jego mieszkanie na Żoliborzu przewijały się setki ludzi. Studenci, robotnicy, artyści,
Łosie, jelenie, sarny, dziki, lisy, borsuki, kuny, jenoty, wilki i rysie.
inteligencja, rodziny i samotni. Popiełuszko sam mówił, że boi się wyjechać, bo akurat wtedy może być komuś potrzebnym. Znana jest scena z filmu Popiełuszko, wolność jest w nas. Ksiądz Jerzy oddaje w niej komuś swoje buty. Oddawał wszystko. Organizował pomoc dla represjonowanych. Szukał mieszkań dla samotnych matek. Czasami nosił im nawet kredensy. Poza tym służył wsparciem duchowym. Spowiadał, rozmawiał, pocieszał, ale też żartował. Po prostu był i za to był kochany. Zjednywał sobie wierzących i niewierzących. Przykładem jest słynna aktorka Danuta Szaflarska, którą ksiądz Jerzy poznał na korytarzu sądowym. Zaprosił ją do czytania w kościele, choć była niewierząca. Z czasem się nawróciła. Po czterdziestu latach poszła do spowiedzi. Bała się, nie bardzo wiedziała, jak to zrobić. Ksiądz Jerzy dodał jej otuchy słowami. Hurtem podobno łatwiej. Zginął, bo był niezbyt wygodny dla władz. Został porwany i zamordowany przez funkcjonariuszy Służby Bezpieczeństwa, a jego ciało wyrzucono do Wisły przy Tamie we Włocławku. Jeśli będziecie kiedyś w naszym mieście, koniecznie wybierzcie się w to miejsce. W pobliżu jest również sanktuarium oraz muzeum poświęcone księdzu Jerzemu Popiełuszce. Warto odwiedzić to miejsce. Właśnie po wizycie w tym muzeum i poznaniu trochę lepiej księdza Jerzego, obecny czwarty rocznik, rozpoczynając swoją formację w seminarium, wybrał tego błogosławionego na swojego patrona. Na dziś to tyle. Nie zapomnijcie zostawić lajka pod filmem. Liczymy też na wasze suby i zapraszamy.